Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony pantowarzysz. Dzisiaj będziemy grać w Terrarię. Tak, to już szósty odcinek. No, dosyć szybko się rozwijamy tak naprawdę. Po szóstym odcinku taki dom. Y, no i tak naprawdę takie gadżety, w sensie, że akcesoria, o tak to się chyba raczej nazywa. No, jestem po prostu zadowolony bardzo z tego gameplayu i myślę, że ten, a dzisiaj, dzisiaj eksplorujemy tutaj tą część, tutaj. Tak, myślę, że to będzie dosyć długa podróż, dlatego od razu zaczniemy z, ym, z początku odcinka. Yy, od razu jak zaczynamy odcinek, to właśnie idziemy. Ech, albo raczej nie. Dobra, yy, zanim to, to po pierwsze pomyliłem, yy, pomyliłem tutaj materiały. Co? Uuu, fajnie, mamy banner zombie. Będziemy mieli boosta do walki z zombiakami. Dobra, to damy sobie go tutaj. Dobra, to ma nawet wielki... No, wielki dystans nawet to ma. Dobra, to fajnie, fajnie. No i super, mamy y, sztandar zombie. Tutaj zastanawiałem się, ale myślę, że tutaj... Kurczę, może zrobię jakiś, nie wiem... Na pewno może jakiś warsztat, kowal, coś w tym stylu. Albo pod ziemią zacznę, nie wiem. Dawajcie mi pomysły, co tutaj mógłbym by zrobić i w ogóle tutaj na tym drugim piętrze i tutaj i w ogóle. Dawajcie mi pomysły, bo ja... Kończą mi się pomysły, kończą, znaczy no mam mnóstwo pomysłów i już po prostu nie wiem, co zrobić. E, a propos, właśnie. E, chciałem zrobić za-, zaczarowany bumerang, zapomniałem o tym, ale już to y, zrobiłem. Uuu, uuu. Dobra, to jest mega dobra broń i dziękuję ci bardzo, mój informatorze, że tak cię nazwę, y, za po prostu taki pomysł na bumerang. Mega dobra broń, mega dobra broń. Tym razem zenchantowana. W porównaniu to, co mieliśmy, nie? Więc ci bardzo dziękuję. Eee, no i jakby nie chcę cię zmuszać, ale pisz więcej takich, bo to się akurat takie rzeczy się przydadzą, przyda, przydają. <clears throat> Dobra. Eee, zenchantowany bumerang zrobiłem, no i w sumie chyba to tyle, to mogę iść chyba. Chyba mogę iść.
Yy, a nie, jeszcze tutaj materiały i idziemy na podróż. Tak, na podróż, nareszcie. Tutaj materiały były. Yy, a tutaj w tej skrzyni jeszcze nic nie ma. Dawajcie też pomysły, co mógłbym zrobić, jaką zbroję zrobić, yy, jaki budynek na przykład zrobić, ale myślę, że kolejnych budynków nie potrzebujemy zdecydowanie. Nie no, mega ten bumerang. Plus, że to jest broń na dosłownie daleko. O, właśnie jesteśmy a propos na szkarłacie. I jeszcze z tym nietoperzem napisano mi, że to yy, pół procenta było na to szans. To... To ja naprawdę nie wiem. Czy dostaliśmy się już na kolejny biom? Nie. No normalnie nie. Dobra, już, już się zapowiada super ta podróż, ponieważ już zdobyliśmy w sumie dużo. I, i ten, pominęliśmy y, biom szkarłatny. Więc super. Mega się zapowiada na razie ta podróż. E, blasku. A.
Dobra. Idziemy dalej. Mamy dużo dzid, które najprawdopodobniej, jeżeli się da, to sprzedamy. Ech, bo myślę, jeżeli chodzi o nasz majątek, to myślę, że dużo się sprzeda jak na nas, dla nas. Jeżeli by się dało. O! Są giga drzewa. Nic nie ma na tych giga drzewach. Są nawet dwa giga drzewa. Super. Super, mega się zapowiada ta podróż. Okej, super. Bardzo dobrze. Zobaczymy, co jest w środku. Jest i skrzynka i jest kolejne wejście do kolejnego ee, drzewa. Fajnie, że tutaj są akurat połączone, że tak powiem. Ee, czy no są połączone? To tutaj już jest dalej cave. Ee, ale wejdziemy dalej w głąb tutaj tego drzewa. No nie gadaj, że jest tam dalej szkarłatny biom. Przywołanej... Okej. Czy to jest co... coś o tym, o czym myślę? <gasps> Mam ptaka! <laughs> To był dziwny śmiech. Ale mam ptaka na sobie. I on będzie mnie chronił teraz? Fajnie. Zobaczymy, co w ogóle jest w tamtym jeszcze drzewie, tak w środku, na górze. No nie gadaj, że tam dalej jest szkarłat. Mm. To raczej nie minęliśmy tego szkarłatu. Ale będziemy mieli okazję y, zobaczyć sobie y, ten domek i przetestować sobie, y, znaczy nie oka- okazję zobaczyć domek, tylko sobie przetestować po prostu. Aha, czyli ptaszek, który ich bije, ale tak naprawdę to ledwo co bije. No dobra, bo y, widać, widzowie, że już się robi ciemno. Y, to widzimy się wtedy, gdy po prostu będzie dzień. Dobra, widzowie. Trochę im się, ich się tutaj dużo narobiło, ale mam ze sobą fajny soczek. To mi pomoże w walce.
Tak, do ataku! Yy, zjem sobie grzybka. Easy. <laughs> No mam gniazdo na głowie. Czekajcie, wyłączę sobie... Aha, bo nie można. Ups. Włączyłem niechcący czata G P T. Pozdrawiam. Jest! Normalny świat! Jest! Jest! Nigdy tutaj nie wrócę. O, skrzyneczka. Ale po skrzynki wrócę! Zapamiętajcie! Po skrzynki wrócę! Ej, aż czternaście obrażeń. Fajnie, fajnie, fajnie. Jakąś różdżkę zdobyliśmy. O, manę się traci. No tak, no bo przy magii. To co się dziwić. Ej, ale to jest dobre na slajmy nawet. Dobra, bumerang lepszy.
O, jest skrzyneczka, super. Dziki radar! Wykrywa pobliskich wrogów. Dobra, super. Bardzo dobrze. Mam radar jakiś. Cieszę się. Tyry, tyrym, tyn, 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 tyn. Jest kolejna skrzynka! Po skrzynki! Y, skrzynki assemble. Czy co? Dobra, nieważne. Hmm. Ile tutaj jest skrzynek? A ile wazonów i w ogóle. Co to jest? Gobliński zwiadowca? Ups. Nie wiem, jakiś gobliński zwiadowca. Piszcie mi w komentarzach naprawdę, co to jest, bo ja już nie wiem naprawdę, ile tutaj jest mobów. Ale naprawdę szacunek dla ludzi, którzy się po prostu wiedzą prawie wszystko o tej Terrarii. Jak w Terrarii jest mnóstwo. Po prostu w Terrarii, Terraria jest chyba jakieś, nie wiem, sto razy bardziej rozbudowana niż Minecraft. Dosłownie. Ale grzybki zbieramy.
Ej, ale to jest jakiś inny ten. Yy, inny forest. Że tak się wyrażę po angielsku. No to jest coś innego. Się zauważyłem, że takie jakieś inne rzeczy są. No, dziwne trochę. Co to jest? Co to jest? Starzec! Elo! Nie wpuszczę cię, dopóki nie zdejmiesz mojej klątwy. Eee... Pójdę z tobą? Eee... Jak mógłbym zdjąć twoją klątwę? A czy... Wiesz, równie dobrze mógłbym cię zabić, ale nie chcę. Bo możesz być jeszcze przydatny. Yy, nie mam pojęcia, jak mógłbym... Spoko. Przejdę sobie górą. Jakby spoko, nie musisz mnie wpuszczać, ale... Co tam w ogóle świeci? Jakieś... Jakiś dungeon? Może. Piszcie w komentarzach, jak zdjąć jego klątwę, tak? Żebym nie musiał się, no, jak zwykle, mm, jakby to powiedzieć, pozbywać się jego życia, tak? Może będę mógł z nim handlować, kto wie. Bo wiem jedynie, że tutaj jest yy, jakby tutaj możliwość handlowania yy, z N P C-tami, tak? O, mamy wyspy. Czy to już będzie koniec? Nie, jesteśmy blisko końca, ale to nie jest jeszcze koniec. Sp- śpiący wędkarz. Co? Kim jesteś? Wcale nie tonąłem. Ani nic z tych rzeczy. Okej. Zadanie. Uwielbiam zbierać te jasno-żółte gwiazdy spadające z nieba. Jeszcze bardziej uwielbiam... A. Okej. Spadająca raz gwiazda. Czekaj. Okej. Dobra. Ci mam mu przynieść yy, gwiazdę, która spadła do oceanu? Tak? Czy jakoś... Alt. Hmm.
Dobra, e, też napisano mi, że w oceanie e, są skrzynki. To na pewno w tamtym oceanie drugim też się wybierzemy. Po jakieś skrzyneczki. Nie, nie, nie. O, skrzynka. O, fajnie. O, już jest koniec mapy. No dobra, widzowie, doszedłem do końca. A, dobra, ci tacy są do przeciwnicy. Spoko. E, doszedłem do końca mapy. Fajnie. Y, naprawdę koniecznie piszcie mi, co, co, o co chodzi z tą fortecą. Chciałbym wiedzieć bardzo. Bardzo chcę wiedzieć, o co chodzi z tą fortecą. Jeszcze nawet się wrócę tak trochę, bo tam są chyba jakieś banery. A chętnie bym przygarnął taki baner. Bardzo bym chciał wiedzieć, o co chodzi z tą fortecą. Piszcie mi, naprawdę. Będzie to bardzo przydatne. Może będzie jakiś super loot, kto wie. Nie no, ciekawi mnie to bardzo. O co chodzi z tym fortem? Tak, są, to są jakiś baner jeden. To ja sobie go zgarnę, tylko że... Jak mógł ściągnąć twoją klątwę? A bo właśnie, bo ja może jeszcze będę musiał bardziej z tobą rozmawiać. Yy, baner, yy, dobra. Na razie wezmę sobie to. Okej. Okay. Ta potka. Dobra, trzeba dużo uporządkować, bo tyle zdobyliśmy, mnóstwo, ale no, trzeba widać, że tutaj mnóstwo yy, ten. Okej, jakieś nekromanc-, nekromanctwo. Jakiś nekromanc, nekroman... Jakiś nekromanta.
Ej, dobra widzowie, ja nawet nie zauważyłem to, że to jest jakiś ten dziki stołek, o to. To to jest jakiś coś spoko. Jakby ja nie rozumiem. Czekaj. Przytrzymaj w górę, by dotrzeć wyżej. W sensie, że to... Co? Przytrzymaj w górę, by dotrzeć wyżej. E... A, o to chodzi. Czy muszę W przytrzymać, żeby... Okej. Dobra, to jest okej, to jest okej. To jest spoko. Dobra widzowie, już jest dzień. Ale jak widzicie, zacząłem budować. Budować mały domek. Ponieważ y, dzięki mojemu doradcy, tak, dowiedziałem się, że mogą nam przychodzić N P C-ty do wioski i żeby budować mniejsze domki. Więc tak zacząłem robić. Zbuduję mały domek dla N P C-ta. E, będzie miał fajne rzeczy tutaj, tak. To nie tak, że to tylko dla mnie. W sumie on nie będzie mógł chyba z nich korzystać. Totalnie nie. Mm. No, więc y, zacząłem budować. I na razie się cieszę z tego budy- budynku. Na razie. A gdybym mógł zmienić jakoś... Tu. Nie wiem, jakoś. Też piszcie mi, jakbym mógł zmienić te... Narodziny. Nie. Nie mam pojęcia, naprawdę nie mam pojęcia. Dobra. Yy, w sumie... Yy, widzimy się wtedy, gdy będzie dzień. Cześć.
Dobra, widzowie, e, to miało rosnąć tak, tylko że to zaczęło nawet grzyby rosnąć, ale chyba przez te liście to nie urośnie, tak mi się wydaje. No nic, zostawimy to na razie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj już zaczęło rosnąć, to można już wykopać, o to. Dobra. Yy, idziemy teraz na ocean, ponieważ tam mamy bliżej, w tą stronę. No i widzimy się przy oceanie. A bo wiecie co? <laughs> Dzisiaj tylko eksploracja i budowanie nowego domu. Yy, I wiecie co? Yy, to chyba raczej będzie koniec odcinku, odcinka. No, raczej tak. Dobrze. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik wam się spodoba. Mm. Bo wiecie co? Raczej dzisiaj tylko będzie eksploracja. Może jutro y, zobaczymy, co jest y, w tych morzach. Y, a tutaj dzisiaj akurat teraz będzie już koniec odcinka. Więc ja wam bardzo dziękuję za, za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Ja wam życzę miłego dnia. Pa, pa!